Hej wszystkim, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na ulubieńców maja. Zacznę może od pielęgnacji, od płynów. I pierwszym płynem, który uwielbiam w tym miesiącu, to jest ten płyn z Garniera. Przepraszam, że kukam tam w bok, ale tam mam podgląd, więc musicie mi to wybaczyć. Tym płynem po prostu jestem zauroczona. Zdradziłam mój płyn z B-Beauty na rzecz właśnie tego Garniera. Jest naprawdę genialny. Ja mam tą wersję różową, to jest do skóry wrażliwej. Mimo że ja nie mam takiej skóry, to po prostu kupiłam, żeby zobaczyć, jak on będzie się sprawował. Tutaj nam producent obiecuje, że jest on na 200 zastosowań, ale jest to niemożliwe, jeśli tak jak ja malujecie się codziennie i po prostu codziennie go używacie, więc ja mam go około miesiąca i zużyłam go troszeczkę więcej jak połowę. Mimo że on jest od Beauty 3 razy droższy, to naprawdę warto, 3 lub 4 nawet, naprawdę warto kupić, jest to świetny płyn, jeśli jeszcze go nie macie, to koniecznie go wypróbujcie. Drugim płynem jest płyn z Maca, myślę, że dobrze Wam już znany. To jest płyn do czyszczenia pędzli i ja używam go tylko wyłącznie do pędzli, do cieni, pędzle do podkładów, do różu, do pudru myję po prostu w inny sposób. Cena tego płynu to jest 50 zł. Mamy tutaj 235 ml. Płyn jest po prostu świetny, szybko pędzle po nim wysychają, pięknie domywa, nie zostawia jakichś takich brudnych, brudnych śladów właśnie po kosmetyku na naszych pędzlach. Ja stosuję go tak, że po prostu na wacik daję troszkę tego płynu i potem jakby pędzel w tym obtaczam, maczam i jest naprawdę świetny, zawiera alkohol, więc pędzle nam szybko wysychają i jest on bardzo przydatny w momencie, kiedy na przykład malujecie bardzo dużo osób, a macie ograniczoną ilość pędzli, więc w tym momencie ten płyn naprawdę się przydaje, ponieważ szybko czyścicie pędzel i już gotowy praktycznie za dosłownie 3 minuty do następnego wykorzystania, do następnego użycia. Tak jak powiedziałam, płyn kosztuje 50 zł, jest on średnio wydajny. Ja używałam go może około 4 razy czy 5 razy i jak widzicie, zużycie jest powiedzmy 1/3, ale naprawdę warto zainwestować, świetny produkt. Czas na kolorówkę i tutaj mamy tym razem cienie i są to cienie z mySecret, są to numerki 405 i 404. To są takie złote, pięknie mieniące się właśnie cienie. One są wypiekane, polecam stosowanie ich na mokro, ponieważ wtedy pigmentacja podbita jest dwu- lub trzykrotnie. One się przepięknie mienią i mimo że są bardzo tanie, bo chyba kosztują 6 lub 7 zł jeden, pięknie się trzymają na powiece, bardzo, bardzo długo, nie rolują się. U mnie się super sprawdziły, także jeśli jeszcze ich nie macie, to zobaczcie sobie koniecznie. Następnym cieniem jest również cień z mySecret, ale jest to cień sypki. Ja mam w kolorze 4 i to jest taki łososiowy, zaraz sobie zobaczycie zbliżenie, łososiowy odcień, on jest przepiękny. Ja nakładam go palcem na powiekę. Bardzo często ostatnio używam go jako mój makijaż dzienny, po prostu wklepuję go paluszkiem w powiekę, tuszuję rzęsy i tyle. Tak wygląda mój makijaż oka od dłuższego czasu. Cień przepięknie się mieni, tworzy taką ładną taflę na oku, super pachnie. Koszt, nie wiem, około 8-9 zł, poprawcie mnie, jeśli mówię źle, ale sprawdzę to i napiszę Wam gdzieś tutaj u góry.
Także super sprawa, tych cieni jest bardzo dużo. Mam jeszcze srebrny, który też się pięknie mieni, ale ten jest zdecydowanie bardziej na co dzień i taki bardziej właśnie dla większości osób, ponieważ nie wszyscy lubią srebra. Ja na przykład nie jestem zwolennikiem jako srebra na co dzień, ale ten zdecydowanie jest super. Kolejnym ulubieńcem i takim moim odkryciem jest puder matujący z Paese. To jest puder, który ma dodatek oleju arganowego. On świetnie matuje, naprawdę długo utrzymuje mat na naszej twarzy. Ja mam numerek 01, on jest w takim kolorze, wam pokażę. Wiadomo, że troszkę mi kamera przekłamie. On jest dość jasny, ale myślę, że na nieopaloną twarz nadaje się jak najbardziej. Pięknie matuje, jest równie dobry jak puder ryżowy z tej samej właśnie firmy, z tym, że plus jest jego taki, że nie jest on jakby w formie sypkiej jak puder ryżowy, który po prostu momentalnie się nam wszędzie rozsypuje, tylko jest w formie stałej, jest w kamieniu. Mamy tutaj również lusterko, możemy sobie właśnie z niego skorzystać w razie potrzeby. On kosztuje około 25 zł, plus minus tam jakieś grosze. Super sprawa, jeśli jeszcze nie macie, zobaczcie sobie go, sprawdźcie. On jest również też w innych kolorach, także myślę, że spokojnie sobie coś na pewno do siebie dobierzecie. I ostatnie dwie rzeczy i są to rozświetlacze. Rozświetlacze oczywiście z Makeup Revolution, to są te serduszka. Nazwy podam Wam u góry. I mam dwa odcienie. Pierwszy z nich to jest serduszko w jednolitym kolorze i to jest taki piękna brzoskwinka, cudownie się to serduszko mieni. On jest, jak widzicie, taki dość, dość uniwersalny kolor. Myślę, że dla wielu osób będzie bardzo fajny. Możecie go również stosować jako cień do powiek, nie ma żadnych przeciwwskazań do tego. A drugi to jest taki trzykolorowe serduszko, również w odcieniach powiedzmy różu, takiego jasnego różu, bardzo, bardzo jasnego. I ten jest chyba mój ulubiony, ten odcień tutaj, to jest taka jakby brzoskwinia, ale ze złotym, właśnie złotym połyskiem, przepiękny. I koszt jednego rozświetlacza to jest 25 zł, możecie go zamówić gdziekolwiek, ja zamawiałam na Minty Shop. Super sprawa, pięknie uwydatniają nasz makijaż takie właśnie rozświetlacze. W ogóle rozświetlacze z Makeup Revolution są dla mnie po prostu świetne. Tak samo te wypiekane okrągłe, jak i te super długo się utrzymują, świetna pigmentacja. Naprawdę nic dodać, nic ująć. Okej, i tak wyglądają ulubieńcy miesiąca maja. Mam nadzieję, że coś tam sobie wyhaczyłyście dla siebie, coś może używałyście również tak jak ja i również tak jak ja polubiłyście ten produkt. Koniecznie napiszcie mi w komentarzach, co sądzicie o moich ulubieńcach, który z tych ulubieńców jest również waszym ulubieńcem. Ja zapraszam Was również na mojego Facebooka, bloga oraz Instagrama. Ja już się z Wami żegnam i do zobaczenia. Pa! Trzymajcie się do następnego.